Na ławeczce w poczekalni komendy powiatowej siedziało dwóch mężczyzn. W życiu codziennym wiele ich dzieliło. Pozycja społeczna, zawartość kieszeni, aspiracje życiowe. Teraz mieli wszakże miny jednakowo zafrasowane i potulne. Czuli, że sprawa, o którą tu chodzi, stawia ich obu w sytuacji nie do pozazdroszczenia. Szczególną satysfakcję z tego powodu odczuwał niewątpliwie Antoni Burnas. Zerkając z ukosa na potężną postać Eustachego Solibora, przemyśliwał, jaką by tu można było odnieść korzyść z tej racji, iż tak oto zrównał ich niespodziewanie zbieg okoliczności. Zrównał, to znaczy, że możnego pana Solibora los poniżył, a jego chudopachołka Burnasa wywyższył. Wniosek z tego oczywisty. Niedługo są żniwa i jak co roku syn Solibora będzie w kramnie wynajmować ludzi do pomocy. Burnasowie zawsze robili podczas żniw u Soliborów. Dniówkę dostawali nędzną, połowę tego, co płacą inni gospodarze innym robotnikom sezonowym. Pięćdziesiąt złotych. W tym roku Burnas będzie robić sam, bo Wojtuś siedzi na państwowym wikcie. Więc niech mu płaci Solibor sto złotych dziennie. Ani złociaka mniej, inaczej honor Antoniemu Burnasowi nie pozwala. Już miał zamiar wygłosić do Solibora swoje ultimatum, gdy drzwi wejściowe otwarto i ukazała się w nich postać kapitana Kozłowicza, pracowicie dźwigającego pod pachą gruby rocznik pisma. Solibor poderwał się usłużnie, zgiął się w niskim ukłonie i uśmiechając przymilnie, pomógł kapitanowi otworzyć drzwi sekretariatu. Kapitan skinął głową. Solibor zatarł pulchne rączki z zadowolenia i triumfująco spojrzał na Burnasa. Ten prostak nigdy się nie nauczy, że władzy trzeba się umieć przypodobać. Nigdy do niczego nie dojdzie. Cóż to, przenosisz tu bibliotekę sędziego Muracha? Zdziwił się Socha, kiedy Kozłowicz z rozmachem cisnął grube tomisko na biurko. I owszem, na razie częściowo. A skąd wiesz, że to od sędziego? Bo sam mu te roczniki przewoziłem. Grzecznościowo. Byliśmy z Romanem na odprawie w województwie. Wracaliśmy wozem. Patrzymy, a tu na przystanku autobusowym tkwi nasz sędzia z całą górą książek i kłóci się z kierowcą, że musi się z tym zabrać. No więc załadowaliśmy sędziego i te tomiska do naszej Warszawy i dostarczyliśmy go do domu razem z tym skarbem. Kiedy to było? Z miesiąc temu. Czy to ważne? Jeszcze nie wiem. Zobaczymy. A co to za dwaj tam w poczekalni? Jeden gruby, drugi chudy. Wyglądają jak Flip i Flap. Zaprosiłem ich na twoją cześć. Myślę, że interesują ciebie ludzie, którzy w dniu śmierci odwiedzili sędziego. Jak najbardziej, ale wolałbym, żebyś ty ich przy mnie przesłuchiwał. Ty ich znasz, nie będą ciebie bujać. Kapitan Kozłowicz miał jedną cechę, która przysparzała mu wiele popularności i sympatii wśród kolegów. Nigdy nie obnosił się dumnie z wyższością swojej rangi. Uważał, że znajomość terenu i ludzi jest ważniejsza niż nadrzędność instancji, której był przedstawicielem. Socha odczuł miłą satysfakcję. Głos jego zabrzmiał energiczniej i donośniej niż zazwyczaj, gdy wychyliwszy się przed drzwi do poczekalni, zawołał.
Obywatel Burnas Antoni, pozwólcie tu. Burnas łypnął okiem z góry na Solibora i wydał lekceważąco nieogolone policzki. Proszę, kto tu ważniejszy, kogo w pierwszym rzędzie władza życzy sobie oglądać. Przekroczył próg śmiało, z pewną nonszalancją bywalca lokalu. Wiedział z góry, że musi się trzymać ostro. To już nie byle jaka sprawa o wybicie po pijanemu szyby w samie. Usiadł, trzymając się sztywno, podziękował grzecznie za papierosa, którym poczęstował go Kozłowicz. Obywatelu Burnas, byliście wczoraj w mieszkaniu sędziego Muracha? Burnas przybrał ton trochę znudzony. Wycedził sennie. Być byłem, czemu nie miałem być? Na herbatkę was sędzia zaprosił, czy jak? Pan porucznik to jest do mnie uprzedzony. Mnie tylko rozchodziło się o to, że pan sędzia Murach, za przeproszeniem, niesprawiedliwie rozsądził. Pokrzywdził Wojtusia, mojego brata. Pan porucznik przecie Wojtusia zna i poświadczy. To dobry chłopak, tylko trochę krewki. Znam, warknął Socha przez zaciśnięte zęby. Nie brzmiało to zbyt pochlebnie dla Wojtusia. No właśnie, a jego baba to cholera, a nie kobita. Głodzi Wojtusia. Należały się jej baty. Kobita to musi chłopu dać jeść, może nie? W przeciwnym bądź razie, co z niej za ślubna małżonka? A ona go w łeb wałkiem i za drzwi. I za to chłopak teraz się przesiedzi. Krzywda. Socha nie podzielał tego zdania. A wasz Wojtuś grosza złamanego od roku na dom nie dał. Dzieciaki obdarte i głodne by chodziły, gdyby Wojciechowa nie pracowała. Może wasz Wojtuś nie wynosił z domu wszystkiego, co pod rękę mu wpadło i nie sprzedawał na wódkę z kumpelkami, co? Nie zaprzeczajcie, już ja dobrze wiem, jak było. Przesiedzi się, od wódki trochę odwyknie, a co w warsztacie zarobi, żona dostanie. Pan porucznik to całkiem jak nie mężczyzna. Słowo daję. Żadnego wyrozumienia. No już dobrze, dajmy spokój Wojtusiowi. Więc jak to było, kiedy byliście u sędziego? Za pierwszym razem czy za drugim? Burnas wyraźnie grał na zwłokę. Trochę się bał, ale czuł, że jest górą. Niczego mu udowodnić nie mogą. I za pierwszym, i za drugim. Za pierwszym razem w obiad zwyczajnie było. Pan sędzia przy stole siedział, z serwetką pod brodą, jakieś tam pomidorki jadł, czy co, czerwony na talerzu, resztki sosu chlebem zebrał. Trochę się skrzywił, wodą popił i przeprosił, że nie ma dla mnie czasu. Aha, rozumiem. Wyprawił was za drzwi, tak? Coś takiego, ale grzecznie. I wyście poszli sobie? Ano poszłem, co miałem robić? Dokąd poszliście? Ano do gospody. Trunkowy nie jezdem, pan porucznik wie, ale tak mnie gryzło, że musiałem sobie łyknąć jednego na pociechę. I zaraz mi się we łbie rozjaśniło. Poszłem do Wojtusiowej baby. Patrzę ci ja, a ona siedzi i beczy. Czego beczysz, głupia? Pytam ci ją. A ona mi na to.
To bez ciebie mojego Wojtusia wsadzili. Ty go na złe drogi wyprowadziłeś. Taki dobry był chłop. To ja jej powiadam. No widzisz, teraz żałujesz, a trzeba ci było na skargę na niego z ozorem na milicję latać i do prokuratora? Widzisz, głupia? Może najlepszy nie był, ale był. I z kim teraz pod pachę w niedzielę do kościoła będziesz chodzić? Sama, co? Nie wstyd ci to będzie? Nie trzeba ci to było mnie powiedzieć, że pretensje do Wojtusia masz? Załatwiłbym z nim jak brat z bratem. Burnas, Burnas, przestańcie na litość boską. Nie interesują mnie w tej chwili wasze rodzinne sprawy. Kiedy to się ma do rzeczy, panie poruczniku, jak mi Bóg miły? Bo ułożyliśmy z bratową, że ja pójdę jeszcze raz do sędziego i będę go prosić, żeby tak sprawę załatwił, żeby bratowa prośbę wniosła o zwolnienie jedynego żywiciela rodziny i że słowo damy rodzinne, że z Wojtusiem już ambarasu nie będzie nijakiego. I dlatego poszłem do sędziego jeszcze raz. Przecież wiedzieliście, obywatelu Burnas, tak jak całe Kramno, że sędzia w służbowych sprawach interesantów w domu nie przyjmuje. Niby tak, niby nie. No bo jak? Jednych przyjmuje, a innych nie? Jakich innych? Na przykład kogo? A Solibora chociażby. Sam widziałem, jak wszedł do domu sędziego, a potem z niego wyszedł. Do taksówki wsiadł, do tej, co ją Wacuś Kociuba ma, i pojechał. Więc dlaczegoż to mnie miałby nie wysłuchać? Albo ta babka, co ją zaraz potem przejechał Fryda na ulicy, jak od sędziego wybiegła. Socha nastroszył się. Kozłowicz gwałtownym ruchem zgasił papierosa, o mało nie rozdusił glinianej popielniczki. Skąd wiecie, że ta kobieta była u sędziego? Ano, Wacuś Kociuba dziś w południe na postoju opowiadał. Wiózł ją z dworca podobnież, bo o tym wypadku na postoju właśnie wszyscy gadali. I o tym, czy Fryda będzie siedział, czy nie, i czy prawa jazdy mu nie odbiorą. A ja właśnie przy budce stałem, piwo piłem. Na upał najlepsze. Socha potarł skronie. Ależ ten ma gadane. Mógłby stanąć do konkursu z Blinową. Więc ta kobieta... Trzeba będzie wezwać Kociubę. Więc poszliście do sędziego po raz drugi. I co wtedy? Wtedy to już nijak było. Pan sędzia leżał na dywanie i coś mamrotał, że wyrozumieć nie dało rady. Jedno zrozumiałem, żeby Lebiodę zawołać. Znaczy się doktora Lebiodę. Nic go nie ruszałem, znaczy się pana sędziego, jak mi Bóg miły, panie poruczniku. Cofłem się i biegiem po doktora. A jak weszliście do mieszkania sędziego? Zwyczajnie, drzwi były otwarte, zapukałem i weszłem. Socha spojrzał pytająco na Kozłowicza. Co robić z gagatkiem? Kozłowicz chciał się jeszcze upewnić co do kobiety, którą potrąciła ciężarówka.
Powiedzcie mi, obywatelu Burnas, czy widzieliście na własne oczy, że ta kobieta, którą przejechał samochód, wychodziła z domu sędziego? A tak, tak, koło spółdzielni stałem, w bramie. Czekałem, żeby Solibor od sędziego wyszedł, bo z tej bramy wszystko widać na całym placyku. Ale zanim on wyszedł, ta babka weszła. I znów musiałem czekać, ale już nie za długo. Wyskoczyła z tej bramy, jakby ją licho gnało. I prosto Frydzie pod koła. Kozłowicz skinął nieznacznie głową. Socha zrozumiał. Zapisałem tu wasze zeznania, obywatelu Burnas. Przeczytajcie i podpiszcie. Podsunął Burnasowi arkusz z protokołem. A na cóż ja to czytać będę? Burnas uniósł się honorem. W głosie jego dały się słyszeć ciepłe nutki, niepozbawione poczucia swoistej dumy. Cóż to ja, pierwszy raz tu, czy co? Czy to my się nie znamy z panem porucznikiem? Ja wiem, że to wszystko słowo w słowo, jak mówiłem. Złożył pod protokołem zamaszysty podpis i odmaszerował sprężystym krokiem, jak człowiek, który należycie spełnił swoją powinność. Winszuję ci komerarzy, mruknął kpiąco Kozłowicz. Nie ciesz się, mruknął Socha. Zaraz zobaczysz drugiego, gorszy. Eustachy Solibor, niewołany, stał już na progu i kłaniał się uniżenie. Kozłowicz zrozumiał, co Socha miał na myśli. Po Burnasie wiadomo, czego się można spodziewać. Po tym panu nie wiadomo. Trzeba ciągle mieć się na baczności. Kanciasta twarz o ciężkich rysach uśmiechała się przymilnie, jak wtedy, gdy jej posiadacz pomagał Kozłowiczowi przedostać się przez drzwi z rocznikiem pod pachą. Solibor usiadł, zatarł rączki, wyciągnął srebrną papierośnicę, poczęstował obu oficerów bułgarskimi papierosami. Nagle zerwał się z krzesła, pospiesznie podreptał ku ścianie, gdzie na etażerce tkwił samotny aszparagus. Roślinka wyglądała dość nędznie. Sprzątaczka moczyła się z trojgiem dzieci w Bałtyku, kwiatka nie miał kto podlewać. Ajajaj, ubolewał płaczliwie pan Eustachy Solibor. Czy to nie wstyd, żeby nasza władza nawet ładnej zieleni w gabinecie nie posiadała? Ja tu jutro przyślę z centrali panu porucznikowi trzy paprocie. Takie paprocie, jak dęby. Daj pan spokój z paprotkami, przywołał Solibora do porządku Socha. Pomówmy raz poważnie, panie kierowniku. Solibor żachnął się, ale w porę stłumił odruch protestu. Jak ktoś nie chce dostrzec jego gestu dobrej woli, to nie trzeba. Sam sobie winien. Niech im tu pokrzywy porosną. Słucham, przybrał oficjalny ton. To my słuchamy. Socha nie miał zamiaru ułatwiać Soliborowi życia. A, Solibor rozciągnął wysokie wargi w szerokim, domyślnym uśmiechu, który był zupełnie nie na miejscu. Już rozumiem. Wedle tego, że byłem u sędziego Muracha wczoraj w domu.
Właśnie, odparł lakonicznie porucznik. Kozłowicza ubawił ten pojedynek, chociaż sprawa nie była wcale śmieszna. Drobny, szczupły Socha trzymał uniesiony do góry długopis i kołysał nim lekko, dając do zrozumienia przeciwnikowi, że gotów jest do utrwalenia jego bezcennych wypowiedzi. Naprzeciwko niego tęgi, naburmuszony Solibor patrzył z podełba ponuro, mimo uśmieszku na twarzy. No więc, jak pan porucznik może już słyszał, moja świętej pamięci ciocia, Pelagia, Soliborówna z domu, pochowawszy dwóch mężów, przy dobrym jeszcze zdrowiu, wstąpiła raz trzeci w związki małżeńskie z niejakim Wiewiórkiewiczem Józkiem, także wdowcem, co mu dwie poprzednie żony zmarły. No i... Socha stracił cierpliwość i klepnął dłonią w biurko z taką furią, że wszystkie przedmioty na jego blacie podskoczyły. Nie interesują nas, panie kierowniku, szczegóły waszej rodzinnej sprawy. W tym całym spadku po cioci Pelagii sam diabeł się nie rozezna. My nie sąd. Nas obchodzi, co pan robił w mieszkaniu sędziego Muracha wczoraj po południu. Pan porucznik nie wniknie i unosi się. Zbyteczne. Solibor zrobił obrażoną minę. Zresztą, jak pan porucznik sobie życzy. Ja wiem jedno, że racja jest moja i właśnie dlatego poszedłem do pana sędziego Muracha, niech mu ziemia lekką będzie, żeby mu dokumentnie wszystko wyłożyć, co i jak, żeby wniknął. W sądzie to wiadomo, pośpiech, szachmach i po wszystkim. A tu sprawa delikatna, więc zabrałem ze sobą dokumenty i myślę, najlepiej by było, żeby je sobie wszystkie przed sprawą obejrzał, w domu, ewentualnie przy kieliszku. Pan sędzia trunkowy nie był nigdy, ale wiedziałem, że dobrym koniaczkiem francuskim nie pogardzi. Wziąłem ze sobą taką butelczynę, nawet napoczętą, żeby pan sędzia się nie obraził, żeby broń Boże nie pomyślał, że to jakaś łapówka, bo nasz sędzia to wrażliwy był na takie rzeczy. A sędzia wyrzucił was za drzwi razem z papierkami i koniaczkiem. Socha widocznie dobrze znał sędziego, przewidywał jego reakcję. Oj, to się pan porucznik grubo myli. Solibor wypiął dumnie potężne brzuszysko i przybrał niedbałą pozę. Jak to? A tak, pan sędzia siedział przy biurku nad takim grubym rocznikiem. O, za pozwoleniem, przechylił się przez szklany blat i przyjrzał się rocznikowi leżącemu na biurku przed Kozłowiczem. Nad takim właśnie jak ten. Drzwi frontowe były otwarte, więc wszedłem. I widzę, że coś niedobrego z nim się dzieje. Wołał pić! I tak jakby chciał wstać od biurka, ale nie mógł. Moja flaszeczka ma zamiast zakrętki taką małą szklaneczkę. Pomyślałem, że jak słabo, to lepszy koniak niż woda. Nalałem i podałem mu. Wypił. Zrobiło mu się lepiej, ale na papierki patrzeć nie chciał. Ręką pomachał, powiedział dobrze, dobrze. I coś jakby jutro. Grzecznie się ze mną obszedł, nie powiem. A pan porucznik to zaraz nie wniknie i posądza. Kozłowicz zrobił przepraszający gest w kierunku Sochy i włączył się w przesłuchanie.
Kiedy pan wychodził z domu sędziego, czy nie spotkał pan kogoś na schodach? Solibor zmarszczył czoło. Nie podobało mu się, że milczący dotychczas oficer wtrąca się do sprawy. Czego on chce? Kogo podejrzewają? A spotkałem, spotkałem, potwierdził dobrodusznie. Taka starsza, chuda paniusia biegła przez sień. Spytała mnie jeszcze, czy tu mieszka sędzia Murach. Pokazałem jej, że na piętrze. Która to była godzina? Dokładnie nie powiem, ale Wacuś będzie wiedział. Kociuba, taksiarz. Stał akurat przed bramą, więc skorzystałem, żeby do syna skoczyć. Przed sprawą jeszcze to i owo omówić. Jeżeli pan porucznik sobie życzy, zaraz Wacka tu sprowadzę. Stoi na dole ze swoją gablotą, bo mi pilno do centrali. Klienci czekają, a ja tu tyle czasu. Złożył pulchne rączki jak do modlitwy. Dobrze, zgodził się Socha. Wołajcie Wacusia. Mrugnął znacząco do Kozłowicza. Kapitan zrozumiał. Kociubę trzeba i tak przesłuchać. Dziwna starsza pani, której życie tak tragicznie niespodziewanie dobiegło kresu tego samego dnia i o tej samej porze, gdy umarł sędzia, zbyt często pojawia się w zeznaniach świadków. Jaką rolę odegrała w sprawie śmierci sędziego Muracha? Trzeba to wyjaśnić.